Tutaj trzy, w środku diamentem, a po bokach wahadłowi. No i zajebiście.
No i co?
Co, co?
Co to za gówno?
Choinka.
A co to za gówno na niej?
Bombki.
Gówniane.
Modne, bo w modnym ustawieniu. trzy pięć dwa z dwoma wahadłowymi, gdzie środkowy pomocnik może jednym diagonalnym...
Gówno.
Babie się nie udziela świąteczny nastrój?
Jedynie co mi się udziela, to menopauza. A zamiast nastroju to mam rozstrój, po tym kompocie z suszonych śliwek. Gówno.
Hmm, to może klasycznie cztery cztery dwa ustawić.
Szybko, panie Radku. Może tam jest jeszcze jedna.
Jezu, oby była jakaś.
Te polskie dziewczyny to potrafią dupą trząść. Te polskie dziewczyny to potrafią dupą trząść. A to co? Prezent dla prezesa? Grzeczny to dostał.
Gaśnica!
Gaśnica pragnienia. Dębowa. Słuszna pojemność.
Panie prezesie!
Marek!
Panie prezesie!
Marek!
Dostałem prezent.
Wszyscy dostali. Taki pomysł w tym roku. Prezes dba o wszystkich pracowników każdego szczebla.
Każdego?
No, przynajmniej o tych, co zostali. Ja dostałem coś takiego.
Fajnie.
A ty co dostałeś?
Wypowiedzenie umowy.
Aha.
No i właśnie...
A, więc to na ciebie padło, bo na zarządzie ustaliliśmy, że na chybił trafił, ktoś dostanie.
No i co teraz?
Jak to co? Nie czytałeś?
Czytałem.
I co jest napisane?
Że związek wypowiada mi umowę.
No i bailando.
Ale...
O, tu jest jedna.
Łapmy ją!
Chwila, panowie, o co chodzi?
Ratujemy gaśnicę.
Co?
Ratujemy gaśnicę, bo wszystkie zebrał u siebie w biurze beton.
Jak to?
Po co?
Jak to po co?
Od mojej się odpierdolta.
Po co? To chyba mianownik.
Biernik?
Sam jesteś k***a biernik.
A co to?
Eee, wymiotnik.
Wymiotnik?
Po czym, po ilu?
Aha.
Waha, o co chodzi? Co się stało?
Pan prezes zna beton.
No zna.
To wie, że czasami się zapędzi ze swoim okazywaniem opinii i uczuć względem tych, za którymi nie przepada.
W skrócie naoglądał się relacji Sejmu.
No, chyba wszystkie. Ja im tu zaraz posprzątam. Przecieki, anonimowe źródła. No i ile ich ma?
Yy, wszystkie?
Jak wszystkie?
Czarek, co tu się dzieje?
Co się dzieje?
Armagedon na korytarzu.
Ludzie, przecież święta idą. Pracownicy się cieszą z prezentów.
Takich jak mój?
To Beton dostał niezły prezent.
Co dostał?
Gaśnicę i to nie jedną.
Zajebał je z kilku pięter.
Szalom! Mpu! Mpu! Mpu!
Panie Beton, proszę przez...
Mpu!
Panie Beton, co pan robi?
Tak kończą ci, co nie wierzą w wspólną, jedynie słuszną linię naszego związku.
Co?
Donosicielstwo się szerzy. Pracownicy gadają z dziennikarzami.
No ale...
Gaszę pożar!
Panie Beton!
Mpu! Trzeba go powstrzymać.
Może ogłuszyć jak karpia.
A właśnie, a propos karpia.
Co jest?
Pan Zbyszek roznosił dziś karpika.
Milutko.
Karpika z dodatkiem.
Jakim?
Karpika? Karpika? Karpik?
Z czym ten karpik?
Z rybą.
Tylko karpik?
Karpik z dodatkiem.
Z jakim dodatkiem?
Karpik z hormonem wzrostu.
Na co ten hormon w karpiku?
Na wzrost, kurwa. A na co? Trzeba rozbić betona.
Co tu się dzieje? Waha, opanuj Zbycha. Nie ma co dopingować reszty pracowników.
Oczywiście.
Tylko nie kosztuj. Ja wiem, że ty jesteś łasy na wszystko, co darmowe.
Dziękuję, panie prezesie, za tę uwagę.
No, do roboty. Tomuś, ty tam ćwiczysz jakieś sztuki.
Sztukę przeżycia w oktagonie.
Może byś tak go coś tamtego...
Jakieś duszenie w parterze?
Umiem.
Low kicka ze stójki w sztuczne biodro.
Umiem.
Dźwignia na prostatę.
Chyba umiem.
No, to proszę mi tu zaprowadzić porządek.
Mpu! Czarek, będzie spokój.
Marek, pożar pożarem, ale święta muszą się odbyć. Ani żaden beton, ani żaden anonimowy rozmówca nie zakłóci nam czasu przed Wigilią.
To piękny czas jest. Pozwoliłem sobie w imieniu związku wcześniej wysłać do wszystkich takie pamiątkowe opłatki.
Co to?
Takie opłatki w postaci mini opakowań kabanosów.
Czemu akurat kabanosów?
Taki symbol ostatniego roku.
Symbol?
Wysłałem do wszystkich.
Mmm, kabanożki.
K. Bezglutenowe.
Prawie są wyjebane w opłatki.
Ha, ha, kurna normalnie wali drobiowymi.
Wygląda na tanie, a Czesio lubi ciasteczka. Niemożliwe, że ktoś jeszcze o mnie pamiętał.
Super prezent.
E, nieśmieszne. Nieśmieszne.
Nieśmieszne.
What is this shit?
Ja nie wiem, co to jest.
I think it is from Maryczek.
Ciekawe. Eee, do śmietnika. Ech, ja nie dostałem. Jakiś taki cienki.
Hiszpania.
Nie kocham opłatków.
Ale co mi do tego?
Może by towar sprawdził.
To chyba z Dębicy?
Może by coś o tym nagrać? <laughs> Prawda opłatka.
Mm, może newsa z tego zrobić.
E, powiedz, że z Poznania. Powiedz, że walczyłeś o niego z policją.
No pa jaka tandeta.
Paździerzowy. Poczucie bezkresnego zwątpienia.
Ech, pewnie zatruty.
To wszystkich?
No, prawie wszystkich.
Kto nie dostał? I, i bardzo dobrze. Dobra robota.
Zawsze taką robiłem.
Wiem.
I co teraz?
Marek, wiesz, że jesteś mi potrzebny.
Naprawdę?
Oczywiście.
A wypowiedzenie umowy?
To tylko taka, no wiesz, żółta kartka.
Pogrożenie paluszkiem?
Ta, zresztą nie można ci wypowiedzieć umowy.
Czemu?
Przecież ty nie masz umowy.
A jo.
Jebie. Jebie alkohol.
A co tam się dzieje?
Coś w T V P, jakaś afera.
He, he, he. Widać, że świeżaki nawet nie wiedzą, jak się gasi problemy.